Radiowy przewodnik turystyczny.
12 minut pozostało nam do godziny 17. Czas zatem na moich gości i gości klubu Podróżnicze Inspiracje. Dziś o godzinie 19 pani Angelika i pan Adrian będą wam opowiadać, jak to w 157 dni autostopem przemierzali Azję. Wobec czego w studiu Radia UWM FM pani Angelika Ludwiczak i pan Adrian Roswowic-Niemirski. Witam was.
Witamy.
Cześć.
No właśnie, jak to się stało, że aż 157 dni przemierzaliście i to autostopem Azję? Skąd w ogóle pomysł na tego rodzaju wyprawę?
Znaczy, nasze podróże zaczęły się już 3 lata temu, kiedy to pierwszy raz pojechaliśmy w podróż na zachód Europy. Wtedy, co prawda, to była jeszcze podróż samochodem, przejechaliśmy sobie 8 krajów. No i wiadomo, apetyt rośnie w miarę jedzenia, szczególnie jeśli chodzi o podróże.
Tak, chcieliśmy zobaczyć coś bardziej egzotycznego, coś ciekawszego, ponieważ no już zachodnia Europa nie była tak różna od naszego państwa, więc chcieliśmy zobaczyć więcej.
No i dlatego wasz wzrok zwrócił się w kierunku Azji.
Tak, no ja zawsze marzyłam, żeby pojeździć koniami po stepach Mongolii, żeby <laughs> poopalać się na plaży w Tajlandii. Adrian z kolei zawsze chciał zobaczyć Bajkał czy wejść na mur chiński.
Właśnie, czy chińskie góry, które są przepiękne.
No i tym sposobem zdecydowaliśmy, że no kiedy jak nie teraz, trzeba jechać.
I udało się spełnić te wszystkie marzenia?
Tak, te i jeszcze dużo, dużo więcej, bo przez 157 dni no zrobiliśmy naprawdę dużo. Zwiedziliśmy 14 krajów, z czego 12 to były kraje Azji.
No to będę was podpytywać już za kilka minut o to, co dokładnie zwiedziliście. Natomiast teraz chciałabym wiedzieć, czemu akurat autostop? Jak to jest podróżować autostopem? Jak do takiej wyprawy przygotowywaliście?
Myślę, że dzięki autostopu możemy też poznać ludzi, z którymi jeździmy.
No tak, oni przede wszystkim pokazują nam tą inną kulturę. Do tego ludzie w Azji są niesamowicie przyjaźni, więc często zabierali nas w jakieś miejsca takie, których nie ma w przewodnikach turystycznych, które było naprawdę warto zobaczyć. Czy pomagali nam w naprawdę wiele sposobów. Zapraszali nas do domów, żeby przedstawić swojej rodzinie, zapraszali na obiady.
Mówiliście o 14 krajach. Czy rzeczywiście te wszystkie 14 krajów przemierzyliście autostopem?
No właśnie nie wszystkie, na przykład Rosję czy Chiny przejechaliśmy pociągiem, bo to ogromne państwa, więc no, autostop odpadał. Do tego jeszcze spaliśmy w namiocie, więc no, lepiej w tych cieplejszych państwach było bezpiecznie jeździć autostopem.
Tak, no to też było kolejne marzenie przejechać tą Rosję koleją transsyberyjską. 4 dni w pociągu bez żadnych postoi tak naprawdę, no, pomijając 5-minutowe przerwy. Więc to było oddzielne marzenie. A z kolei w Chinach też ograniczała nas wiza 30-dniowa i lepiej było zdecydować się na pociągi. Autostopem jechaliśmy przez Całą Azję Południowo-Wschodnią, od końca Chin aż do Singapuru.
Mhm, czyli wyprawa no survivalowa niemalże. Natomiast chciałabym podpytać was o to, które kraje po kolei przemierzaliście, jak ta wyprawa wyglądała?
Zaczęliśmy od Łotwy. To był w sumie taki kraj tranzytowy, bo spędziliśmy tylko jeden dzień w Rydze. Następnie pojechaliśmy do Moskwy i stamtąd udaliśmy się właśnie koleją transsyberyjską aż nad Bajkał.
No właśnie, z Bajkału przejechaliśmy też przez całą Mongolię, Chiny, żeby zobaczyć jak najwięcej jej. Potem Wietnam, Kambodża, Laos, Tajlandia, Malezja, Singapur.
Tak, i na koniec już samolotem, kierując się powoli do Polski, zalecieliśmy jeszcze na kilka dni do Iranu, potem Azerbejdżan, Gruzja i na koniec Grecja.
Mnóstwo państw odwiedziliście w trakcie tej swojej podróży, ale mnóstwo też dni podróżowaliście. Jak to jest łapać autostop w takich krajach azjatyckich?
Tak naprawdę łatwiej niż w Polsce. Myślałem, że będzie to...
A czemu?
No czekaliśmy tak naprawdę, zależy też od jakiego państwa, ale czasami no maksymalnie 40 minut, w Tajlandii na przykład maksymalnie 10 minut, więc to wyglądało tak, że wchodziliśmy na ulicę i kilka minut i jedziemy dalej.
Często jak jechaliśmy na pace i na przykład w Tajlandii, gdzie autostop jest bardzo popularny i jest super łatwą formą przemieszczania się, zanim zdążyliśmy z samochodów wysiąść, nie zdążyliśmy wystawić ręki ani napisać kartki, zatrzymywał się już inny samochód, który wiedział, po co my jedziemy, żeby nas zabrać.
A nie mieliście bariery językowej?
Tak naprawdę tylko w Wietnamie ludzie nie rozmawiają po angielsku, a no
I w Chinach też jest ten problem, natomiast to nie utrudnia komunikacji. Ludzie są na tyle pomocni i mili, że oni będą przy tobie stać i będziemy się komunikować na migi tak długo, aż zrozumieją w końcu, o co nam chodzi.
Aha, czyli skuteczna jest też komunikacja w sposób niewerbalny.
Jak najbardziej.
No i bardzo dobrze, okazuje się, że można podróżować. Słuchajcie, ale czemu ta wyprawa aż trwała 157 dni? Czy wy rzeczywiście planowaliście tak długą wyprawę, czy ona po prostu wydłużyła się z czasem?
tak naprawdę to ona się skróciła. Planowaliśmy więcej, no ale już tak pod koniec szybciej nam szło po prostu.
Mhm.
Jechaliśmy szybciej, więcej kilometrów niż się spodziewaliśmy.
Właśnie nie wiedzieliśmy, że ten autostop jest tak prostym sposobem do przemieszczania się. Myśleliśmy, że to będzie trudne, że zrobimy 200 kilometrów dziennie, a tymczasem jak chcieliśmy przejechać 600, to 600 przejeżdżaliśmy i czasami jednym autem, czasami dwoma, czasami pięcioma, ale po prostu wyszło szybciej. Natomiast krajów zwiedziliśmy o kilka więcej, bo wiadomo, że w takiej podróży wszystko wychodzi spontanicznie.
Mhm.
My nie mieliśmy mocno określonego planu. Było kilka państw, a cała reszta wyszła w praniu.
Mhm, właśnie, zwiedziliście aż 14 krajów. No ogromna, ogromna liczba, nawet jak na 157 dni. Spotkaliście się zatem z kulturą 14 obszarów, różnych obszarów. Czy ta kultura jest rzeczywiście tak bardzo różna od tego, co mamy tutaj w Polsce?
Tak naprawdę w każdym państwie ta kultura się różniła, ale porównując do Polski, no to dla mnie jest kompletnie inna.
Mhm.
Głównie patrząc na ludzi, czy też jak mieszkają, jak żyją, to kompletnie inny świat.
Tak fajnie jest też to zobaczyć właśnie w tych takich mniejszych miastach, na jakichś wietnamskich wioskach, to życie toczy się tak powoli. My tam spędziliśmy sporo czasu właśnie poza miastami i fajnie jest tak sobie odsapnąć na chwilę, tak jak ci ludzie. Powoli, nie śpieszyć się. Oni nie mają takiego parcia na to wszystko, jakie występuje u nas i w całej Europie.
Mhm. A muszę też o to zapytać, bowiem podróżowaliście autostopem. Nie obawialiście się, że spotka was coś złego, że ci ludzie no jednak nie będą zbyt wam przychylni?
Myślę, że jakieś tam obawy występują zawsze, natomiast one zostały rozwiane już na samym początku, bo ci ludzie byli tak mili i tak pomocni, że naprawdę nie było czego się obawiać.
Mhm. A właśnie, tak na koniec już, bo musimy powoli kończyć, powiedzcie, co udało wam się zobaczyć?
No to myślę, że najważniejszymi punktami to na pewno Wielki Mur Chiński, czy największy wodospad w Azji.
Tak też ten wodospad znajduje się w Chinach. Oprócz tego no, wielkie wrażenie zrobiło na nas Angkor Wat w Kambodży i Laos cały jako państwo, a także takie małe wodospadziki w okolicy Luang Prabang.
Mhm.
Wspaniałe jest w Azji to, że wszystko można zobaczyć z bliska, można tego dotknąć pod wodospadem, można się wykąpać, można sobie samemu wejść do jaskini z własną latarką, bez przewodnika i zobaczenie tego tak od spodu, od podszewki, z innej strony niż u nas jest najfajniejsze.
Zatem ostatnie pytanie, czemu warto podróżować autostopem?
Myślę, że przede wszystkim ze względu na te inne kultury i na poznawanie tych ludzi, na widzenie tych wszystkich nowych miejsc. Przede wszystkim też podróże uświadamiają nam, jak sami jesteśmy mali, nasze miejsce, w którym my żyjemy i pokazują, jak wiele jeszcze na świecie jest do zobaczenia.
Zatem zapraszam na dzisiejsze spotkanie, bowiem właśnie na nim dziś o godzinie 19 w Mchu zarówno Angelika, jak i Adrian będą opowiadać o 157 dniach spędzonych w Azji podróży autostopem.
Dziękuję, zapraszam.
Tak, no zapraszamy, zapraszamy bardzo. Postaramy się wam pokazać, jak to zrobić, jak pojechać w taką podróż. No i też opowiedzieć jak najwięcej takich historii z podróży. Zapraszamy. O 19 w Mchu na Starówce, to jest Dom Rzemiosła na piętrze nad klubem Impuls.
No dobrze, zatem wiemy, gdzie jest Mech. Zapraszamy dzisiaj Angelika Ludwiczak i Adrian Jasowitz-Niemirski. Dziś opowiedzą wam o swojej wyprawie autostopem. Dziękuję wam bardzo.
Radiowy przewodnik turystyczny.